Wiesz co, jakiś czas temu, około ro, rok, rok temu, bo to, że y, pomogłem swojemu dziecku do tego, żeby ono wyzdrowiało, bo ja nie uleczyłem tego dziecka. Bakteria Narina nie leczy. Ona nie jest żadnym lekarstwem.
Mhm.
To nasz organizm siebie leczy. I, i myślę, że to należy zauważyć i to jest bardzo ważny element. To nasz organizm sam siebie leczy, nie lekarstwo. Nasz organizm sam siebie leczy zawsze, za każdym razem. Tylko chodzi o to, żeby dać mu odpowiednie warunki. I wiesz co, i ja miałem wiele pytań, wiele osób właśnie z dziećmi autystycznymi, z różnymi innymi chorobami. Pytał mnie, ale jak, ale to, ale jak, co zrobić i tak dalej. Więc ja w końcu to zebrałem w całość i mam taki kanał, Korzystajmy z mądrości natury na YouTubie, na który serdecznie zapraszam. I na tym kanale jest taki film dziesięć kroków do zdrowia, dziesięć kroków do uzdrowienia, na który możecie sobie obejrzeć.